Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pizzę pierożek calizone. Tutaj potrzebujemy ciasto. Jak oczywiście przygotować ciasto na pizzę, zobaczycie w innych moich filmach. Rozciągamy ciasto. Hop. Tak jak na pizzę, tylko troszeczkę mniejsze. To jest właśnie ten knif. Proszę. I zostawiamy je leciutko grubsze w środku. Następnie wrzucamy je, hop, na tackę i dajemy wszystkie składniki do środka. Dajemy sera, dajemy pieczarki, surowe pieczarki, spokojnie. Calizone zajmuje około od 6 do 8 minut w piekarniku. To da nam czas, żeby nasze pieczarki się przygotowały. Następnie wkładamy podsmażonego wcześniej kurczaka. Ten kurczak jest z przyprawami, także będzie nam świetnie smakował. Co jeszcze tam damy? Damy sosu pomidorowego. Też przepis znajdziecie w innych moich filmach. I teraz przyszedł czas na zawijanie. Także tak jak pieroga, nie bójmy się, chwyćmy go spokojnie i uginamy wszystkie rogi. Proszę. Zamykamy je w ten oto właśnie sposób. I będziemy teraz go zawijać. Hop, proszę. Chwytamy, ładnie zawijamy. Proszę popatrzeć. Jak mówiłem, trochę zajmuje, 6-8 minut. No ale jest warto czekać. Ok, następnie, to nie jest takie zwykłe calizone, to jest calizone z salami na górze. Posmarujemy je ładnie tym masełkiem czosnkowym. Też możecie zobaczyć w innych moich filmach, jak ja takie masełko przyrządzam. Okay. I dajemy 3 plasterki salami na górę. Nie wstydzimy się. Ładnie będzie to wyglądało. Proszę bardzo. Tak jak mówiłem, 6-8 minut w piekarniku. I zobaczycie, co z tego wyjdzie. Hop. Popatrzcie na to. Calizone, jak ładnie wyszło. Wyszło jak chlebek. Naprawdę jest niesamowite. Będziemy musieli je tylko przetransportować na deskę. Można jeść je na desce, można jeść je na talerzu, jeżeli ktoś ma duże talerze, prawda? No ja niestety nie mam.
Także będę musiał je serwować calizone na mojej desce. Możemy tutaj dać odrobinę sałatki, jak to lubi, albo nawet skończyć troszeczkę z masełkiem czosnkowym, co nie jest wcale głupie, bo jak widzicie, te wszystkie białe brzegi nam odchodzą. Proszę zobaczyć, nie będą już białe, dadzą nam taki świetny połysk. Dobrze, tak więc to było moje calizone. To jest naprawdę coś, z czego jestem dumny. Dziękuję bardzo i życzę smacznego.